Cześć, Harda Horda, witajcie w kolejnym odcinku Szybkiego Strzału, w którym opowiemy Wam o skarpetkach firmy Support i ich nowym modelu S. Temat skarpetek może wydawać się błahy, jednak nieraz osobiście naciąłem się na zakup takich, z których nie do końca byłem zadowolony, czy to pod względem wentylacji, czy ciągłego zsuwania się z nogi. Również Support nie miał u mnie łatwego startu i z pierwszych modeli nie byłem do końca zadowolony. Świąteczny przypadek dał firmie kolejną szansę i dzięki temu w dzisiejszym odcinku możemy mówić o samych plusach. Eski to zupełnie inna liga względem tego, co znałem wcześniej. Jest to nowość na obecny rok i w oczy rzuca się głównie górna część skarpetki przypominająca połączone ze sobą kulki. Są one również największą zaletą skarpetki. Bez względu na to, ile godzin spędzimy na rowerze, skarpetka w dalszym ciągu zostaje na swoim miejscu i jest przy tym odpowiednio przewiewna. Dół skarpetki wykonany jest z dwóch różnych materiałów. Góra oczywiście odpowiada za to, żeby wentylacja była jak najlepsza. Dużo oczywiście również zależy od buta, jakiego zastosujemy. Dół bardziej standardowy, nie jest jakoś specjalnie pogrubiony, ale również jest przewiewny. Dla mnie bardzo istotny jest również minimalistyczny wygląd skarpetek oraz niska cena względem dość mocno już wypromowanej konkurencji. Eski jeżdżą już ze mną dobrych kilka miesięcy, ale oczywiście są prane po każdej takiej wyprawie. Kilkanaście dziesiąt prań nie wpłynęły negatywnie na właściwości skarpetki i w dalszym ciągu rozmiar został na poziomie czterdziestu czterech. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeśli Wam się podobał, pamiętajcie o subskrypcji i odpowiednich łapach. Dzięki i strzała.